Mm. Dobre. Czuć, że idzie wiosna. Cześć, tym razem trochę z ukrycia, dlatego że wiecie, koronawirus. Wśród nas, ludzi, którzy lubią spędzać czas wolny wśród przyrody, jest wielu takich, którzy są minimalistami. Mało sprzętu, mało gratów, ja i przyroda. Niestety wśród tych są również ci, którzy lubią mało czytać. Być może odpowiedzią na ich potrzeby będzie książeczka, którą chcę Wam zaprezentować. Książeczka Bushcraft weekendowy autorstwa Pawła Frankowskiego jako głównego autora i dwóch dodatkowych autorów, Mariana Wyrzykowskiego oraz Witolda Reicherta. Książeczka jest niewielka, kieszonkowa. Poradnik właśnie typu kieszonkowego doskonale wpisuje się w serię tych poradników, a mini atlasów, które do tej pory wychodziły na rynku i z których wielu z nas korzystało. Czy to ucząc się botaniki, czy rozpoznawania tropów. Były fajne, czy są fajne, dlatego że mieściły się w kieszeni, zawsze można było mieć je przy sobie. Teraz właśnie Paweł Frankowski uruchomił nową serię. I pierwszą z nich, pierwszą pozycją w tej serii jest Bushcraft weekendowy, książeczka, którą, poradnik, który można mieć ze sobą w kieszeni, można go mieć wszędzie. Polecam go szczególnie osobom, które planują dopiero rozpocząć swoją przygodę z bushcraftem, dlatego że właśnie często dochodzi do pewnego rozdźwięku. Coś zobaczymy w domu na jakimś filmie, coś przeczytamy w jakimś podręczniku, w jakiejś większej książce, a potem chcemy to zweryfikować w terenie i niestety nie zawsze nam ta duża książka mieści się w naszym bagażu. Tą książeczkę możesz wsadzić do kieszeni spodni, kurtki czy plecaka i mieć zawsze ze sobą. Nie zrażajcie się małym formatem. Wystarczy zajrzeć na spis treści i zobaczycie, że autorzy prześledzili praktycznie każdą dziedzinę z zakresu bushcraftu i survivalu zielonego. Jest to o tyle ciekawe, że krótkie, proste zdania to nie są żadne opowieści, to nie są żadne dywagacje, ale właśnie krótkie, proste porady pozwalają bardzo szybko wejść w praktyczne zastosowanie tego, co tutaj jest napisane. I jeśli jesteś początkującym bushcrafterem, na pewno przyda Ci się coś takiego jak bushcraft weekendowy. Zachęcam, można nabyć nie tylko To, ta książka jest nie tylko dla tych, którzy zaczynają, ale też dla tych, którzy są już w tej drodze. Natomiast szczerze polecam tym, którzy chcieliby zacząć i nie wiedzą, na co wydać pieniądze, na tą książeczkę, na ten poradnik kieszonkowy na pewno warto. Pozdrawiam. Mm, wiosna blisko.